A dzisiaj naszykowany ładny zestaw. Kosiarka razem z prasą Fortima F1250MC z EasyCutem R280. Jutro rano zestawik ląduje u jednego klienta. Kosiarka na centralnym zawieszeniu, szerokość robocza 280. Mamy takie kosiarki, mamy kosiarki jeszcze 320, mamy 240, ale to Actimu i 280 z bocznym zawieszeniem. No w sumie są wszystkie dostępne, czy z centralnym zawieszeniem, czy też z bocznym. Tak samo prasy, każda gama dostępna. To jutro leci do klienta. I tutaj mamy jeszcze, przejdę plac obok. Tam mamy jeszcze V-kę Varipack 165 XC i taka sama mediumka stoi jak na samochodzie. Fortima Medium lub Comfort. To już kto co woli. Także maszyny Krone zapraszamy. Dealer w okolicy, jeden z większych na terenie podkarpackie, lubelskie. Dostarczamy własnym transportem, ewentualnie jak trzeba gdzieś dalej, no to organizujemy transport, przywozimy i maszyna ląduje u Was w gospodarstwie. Tak to się prezentuje. Na solóweczkę jeszcze mamy przyczepy do tego, czyli takie dwa zestawy spokojnie możemy załadować. Gotowe, złożone. Wiadomo, że w skrzyni jak jest kosiarka, bo kosiarkę się składa, to byśmy zapakowali nawet 6 sztuk. A tak maszyny złożone niestety zajmują więcej miejsca, ale jest gotowa praktycznie. Serwis przyjeżdża tylko na godzinkę. No tu przy kosiarce tak naprawdę nie ma co uruchamiać, a przy prasie to tam jest kwestia. To też jest w sumie bardzo prosta prasa, więc tutaj też nie ma nic skomplikowanego, no ale jak jest potrzeba, to jedzie chłopaki, tłumaczy, pokazuje, uruchamia, podbija protokół z uruchomienia i rusza nam wtedy gwarancja. I możecie śmiało pracować nowymi nabytkami.